Dobry wieczór Państwu, Żaneta bez żaketa, a to są njusy eurowizyjne. Gryzienie, nagość, oszustwa i szatan na scenie. To mało powiedziane na to, co wydarzyło się podczas pierwszego półfinału Eurowizji. Blanka nie mogła rozstać się z konkursem i ponownie wystąpiła na scenie, tym razem jako support pozostałych artystów. Dla niepoznaki zaśpiewała w innym języku, ale my oszukać się nie damy. Ochrona wbiegła na scenę, pokazała jej czerwoną kartkę i szybko ją przegonili.
I was looking for some high, high highs, yeah. Till I got it as a you got.
Podróbka Camili Cabello dostała dziwnego ataku na scenie i obijała się o nią całym ciałem. Oszustka zaśpiewała piosenkę Slow-Mo, ponownie oszukując fanów. Wcale slow-mo nie było, bo ruszała się szybciutko. Tego nikt się nie spodziewał. Prowadzące pogryzły się na scenie. Kto zestawia rudy z różowym? Ewidentnie jakieś nieporozumienie. Niesamowite wizualizacje, wyjęte wprost z Windowsa XP, pokazała nam reprezentantka Cypru. Gdy wokalistka nie mogła pobudzić publiczności, kazała chłopcom zdjąć koszulki. Nikt nie narzekał.
Should've known you're a troublemaker. Take a look at yourself, 'cause that is what you need to do.
Przedstawicielka Serbii wyłoniła się niczym żaba na kamieniu. Gdyby tego było mało, na występ przyszła wygłodniała i prosiła w swojej piosence o posiłek, a dokładniej o miskę ramenu, śpiewając Miła ramen daj. Reprezentant Litwy, choć skoczny, to przeciętny. Na scenę wszedł prosto ze szpitala, zapominając ściągnąć nasadkę na złamany nos. Jak to mówią, gdyby kózka nie skakała, to by noska nie złamała. Maleficent, czarownica, uciekła z bajki i postanowiła rzucić klątwę na wszystkich fanów Eurowizji.
Piekło wygrywa.
Część widzów po występie poszła prosto do kościoła po raz pierwszy od kilku lat, a Polacy komentują: a kysz diable, a kysz.
I could cover the thoughts in my head, the places I touch when lying in bed.
Jako pierwszy przedstawiciel Wielkiej Piątki wystąpił przedstawiciel Wielkiej Brytanii. Zaprezentowali zabawę tylko dla mężczyzn i by ukryć fakt, jak dobrze bawili się na scenie, założyli ochraniacze na miejsca kluczowe. Gladiatorka z Ukrainy zlała się lekko ze sceną i została mistrzynią kamuflażu. Publiczność przez część występu nie mogła jej zlokalizować. Drugą koleżankę znaleziono od razu. Chwali pięta z Polski. Nie mogła się nachwalić, jaką to ona zbudowała cała, lecz chyba nie była co do niej do końca przekonana, bo chwaliła się po cichutku, czasami ledwo ją było słychać. Ostatecznie wypadła całkiem nieźle, ale pomimo tego, że zbudowała cała, to na scenie się zesrała i do finału nie dostała. Szkoda.
Broken by these
Piraci i bydło na scenie. Chorwaci postanowili zaprezentować rękodzieło babci i pochwalić się, jakie serwetki potrafi wydziergać, by chronić ich instrumenty. Zabrali ze sobą również zakątek przeróżnych zwierzątek.
Big boy now, I'm going away and I sold my cow before I leave. There's no going back.
Islandia. Ta piosenka mi coś przypomniała, że muszę wywiesić pranie, a wokalistka niezaprzeczalnie przypominała Katarzynę Skrzynecką.
I feel it coming. Been here before and never got it right.
Kojarzy wam się to z jakąś piosenką? Mnie tak, ale nie wiem z jaką. Na scenie ogień, a w majtkach kisiel. Bardzo mocna propozycja od reprezentanta Niemiec w tym roku. W końcu im się udało. Kolejny przedstawiciel Wielkiej Piątki naprawdę był wielki. I głosem, i ciałem. Głosem przypominał mi trochę Rock and Bounce. Zajebiście mi się podobało.
I'm on the run, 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 run. I'm always on the run, run, run.
Syrena prosto ze Słowenii wypłynęła na eurowizyjny ląd i przegoniła wszystkich, nawet raka. Odpychając go w stronę publiczności i wywołując tym krzyki przerażenia. Podczas występu szukała też swojej koleżanki, wołając ją po imieniu.
Veronica.
Czy jest na sali Weronika? Niezłe jaja. Przygotujcie się na zrycie bani i umówcie wizytę u psychologa. Finlandia pokazała, że nie ma żadnych zasad. Nie było też majtek. Brakowało też smaku, gustu i wielu innych rzeczy. Sam wokalista nie był apatyczny. Jestem zniesmaczona.
Call me what you may. Let's go!
Edyta Górniak ponownie próbowała swoich sił w konkursie, tym razem reprezentując Mołdawię. Było też drzewo, które skradła lata temu.
Right in the middle. Raise your wings, don't be
Nic nie piłam, a widzę podwójnie. Techno disco w wykonaniu dwóch Szwedów porwało publikę na piątkowy rave. Pilnujcie swoich córek. Azerbejdżan pokazał ręce na scenie, co było dosyć niefortunne, bo miałam ochotę im powiedzieć rączki przy sobie. Pan z Australii niczego się nie wstydził i pokazał wszystkim swoją olbrzymią fujarę. Publiczność jednak nie dała się oszukać, wiedząc, że rozmiar nie ma znaczenia i nie przepuścili go do finału. Mnie osobiście się podobało. Plotką się brzydzę, ale na scenie widziano również Kim Kardashian wraz z koleżankami. Pewności nie mamy, ale podobieństwo jest uderzające. Występowały, reprezentując Portugalię.
Hoje eu quero provar a mim mesmo Posso ser o que eu quiser.
Luksemburg wrócił po 30 latach. Wokalistka Tali wcale nie pokazała talii, bo była ubrana w łachmany, ale zainspirowana twórczością Katy Perry zaprezentowała się całkiem nieźle.
Come, I will never let you down. I know you're a fighter.
Tym występem zakończyliśmy przesłuchania, a do finału zakwalifikowało się 10 krajów. Wśród krajów, które zakwalifikowały się do finału, były Serbia, Portugalia, Słowenia, Ukraina, Litwa, Finlandia, Cypr, Chorwacja, Irlandia czy Luksemburg. Polska i Australia niestety nie. No cóż, szkoda. Każdy ma swoich faworytów i zachęcam do tego, abyście się dzielili swoimi ulubieńcami w sekcji komentarzy. Według mnie w pierwszym półfinale wyróżnili się reprezentanci Niemiec, Ukrainy i Luksemburgu. A według was? Kto wam wpadł w ucho? Widzieli państwo te różne wizualizacje, efekty i oświetlenie. Lecz pozostaje pytanie, kto zapłaci za prąd? I z tym pytaniem Państwa zostawiam. Widzimy się niedługo, tu i tam. A ja teraz się żegnam. Dla Eurowizji News mówiła Żaneta bez Żaketa.